Dzień, wspomnienie lata. Dzień, słoneczne ćmy. Aha, nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, godzina zwierzeń. Dzień, przy twarzy twarz. Szuka pamięć poplątanych ścieżek. Lecz czy znajdzie nas? Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz.
Idę na stację. Kupiłam ci bilet. Leży gdzieś tam na pianinie. Masz Majdan 24 o 17:33. Nie spóźnij się. A i otwórz w końcu ten list od mamy. A i nie zapomnij, żeby...
Oj, siostra, zachowujesz się zupełnie jak matka. Drzwi!
Nie spóźnij się! Widzimy się za 3 dni!
Na razie.
Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia. Popatrz, o, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. O dzień, wspomnienie lata. Dzień, wspomnienie lata.
Dobry, pan już jedzie?
Dzień dobry. Tak, Terefa już czeka. Na centralny zapycham. Majdan za pół godziny.
O, brat nie jedzie?
Jedzie za 3 dni.
Dobrze, bo pani jeszcze na ten Majdan nie zdąży i dopiero będzie.
O, mamo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A tyś jeszcze nie w drodze?
A nie widać? Mam jeszcze parę prac do machnięcia.
Kumam, kumam. Twoja matka pewnie nie może się doczekać, aż wreszcie do niej przyjedziesz. Pozdrów pana, matkę i ojca ode mnie, dobra?
Mhm.
A dużo masz tej tam roboty?
Całkiem sporo, zwłaszcza że zostały mi tylko 3 dni. Chciałbyś mi pan pomóc?
Bardzo chętnie, tylko nie wiem czy...
To świetnie się składa. Wiesz pan, gdybyś kupił pan kilo pomarańczy, jakąś czekoladę, byłoby świetnie. Dziękuję, panie Stasiu.
Dzień dobry, panie paskudent.
Dzień dobry.
A co ty masz znowu na głowie? Jak dostanie w tramwaj, to mu się odwidzi.
A pani nadal nie możesz tego przeżyć, co? Nie każdy musi mieć gust i jestem w stanie to zaakceptować. Miłego dnia.
Miłego. Synu, a ty czego stoisz, jak już zakupy zrobił?
Mnie poprosił, bym mu parę tych pomarańczów kupił.
No kto to widział? Zakupy dlatego jełopa.
Ano, matka, on tam dużo roboty ma, jak to student zresztą. Poszedłbym, to wiedziałbym.
Zony, ja takich znam. Tylko w tej chałupie siedzi na 4 literach, a do pracy to ostatni. Jak student to pracować nie musi, też mi coś.
Niby tak.
Co on może zrobić oprócz tego całego malowania? Gdyby poszedł do roboty, poznałby, co to ta prawdziwa, ciężka praca. I jeszcze ma czelność narzekać, że nie ma czasu, żeby w kolejce stanąć. Dobre sobie. Ja całe życie w Merkurym na Żoliborzu przepracowałam i nie narzekałam.
No trochę racji masz.
No, jak mówię, to mówię, a jak mówię, to wiem.
Tak, masz rację, mama.
Pani Małgosiu!
Słucham cię.
Mogę mieć do pani prośbę?
No, słucham cię.
Mogłabyś mi pani machnąć sweter na drutach, to dam mamy na prezent.
Nie ma problemu, ale dlaczego sam tego nie zrobisz? Dobra, podrzucę ci go.
Dziękować, pani Małgosiu.
Zimno jak sto diabłów leje deszcz, świat uderzył w płacz. Nawet kropli słońca bury zmierzch, a w tym wszystkim ja. Cały peron w swetrze z wełny chmur skulił się jak pies. Wietrzy gdzieś wagonu sznur, zgubiony w mokrej mgle. Ho, ho, zawsze gdzieś czeka ktoś, tak już jest, tak musi być. Czy w pogodne, czy deszczowe dni. Ho, ho, zawsze gdzieś czeka ktoś i by miłość mogła wejść, trzyma dla niej wciąż otwarte drzwi.
O, serwus, panie Auguście.
Dzień dobry.
Panie, a co pan w takim dobrym humorze? A jak tam przygotowania do świąt? U nas wszystko gotowe, tylko ryby brakuje.
Doprawdy już gotowi?
A jak? Co roku, odkąd Gośka za Staszka wyszła.
Czy byłbyś pan w stanie skołować mi jedną choinkę, no nie?
Ech, czy ja wiem?
A podobno macie wszystko gotowe.
No tak, oczywiście.
Wiedziałem, że mogę na pana liczyć, panie Czarku.
Wnusiu, a co ty ostatnio za obraz dostała?
4.
Tylko profesorka chyba coś boli, przecież ty tak pięknie malujesz.
Pewnie wie, co robi. W końcu uczony, a ta smocza to nie byle buda.
Cześć, Iwonka.
Dzień dobry.
Gdzie taką ładną torbę kupiła?
Ano w Peweksie na Mirowie.
Stasiek był ostatnio na Mirowie. Ty wiesz, że ten frajer stanął za tego cwaniaka w kolejce?
Co ty gadasz?
No tak, pewnie teraz siedzi w chałupie, nie rób jeden.
A Stasiek nie widzi?
No już, żem mu wytłumaczyła. Ale ty jesteś okropna.
Czarek, ależ my mamy już choinkę.
To dla Kowalskiego. Pewnie jeszcze zły, że wczoraj mu nie przyniosłem.
No to chodźmy.
Pewnie do kościoła polas. Zostaw to.
Dobra.
Matko, to wszystko leci.
O.
Postaw tą choinkę.
Tutaj.
Tu będzie dobrze.
Tak.
Myślę.
Coś ty z tym swetrem zrobiła?
Ten sweter dla Augustyna.
Nie no, no chyba mnie coś strzeli, przysięgam.
Ależ to chyba nic złego.
Ta kanalia to nas na każdym kroku wykorzystuje.
Stasiu, co ty wygadujesz?
Do roboty to by się wziął. Malować? To ja ci powiem, że malować to każdy umie.
Co racja, to racja, ale wydaje mi się, że...
Wydaje to mi się, że wy wszyscy to na oczy powinnyście przejrzeć. Małgosiu moja, ten pacan to cię kiedyś do pracy podwiózł, co? No nie!
No nie.
Zawsze ty tym bambajem jeździłaś, a ten tą swoją gablotką.
Co racja, to racja.
Że też wcześniej żeśmy o tym nie wiedzieli.
Bo to czwana bestia jest. Na takich to trzeba uważać.
Za oknami noc się skrzy, gwiazdy jak ogniki. Chłopak na mnie czeka zły, będę piec pierniki. Wleję miodu i mleka, a mój chłopak niech czeka, ciasto pachnie i rośnie, a ja powiem tak: mój miły, nie bądź zły, liczysz się tylko ty. Te pierniki w kształcie serc zjedz na zdrowie, jeśli chcesz. Czas niesie racje swe, może tak, a może nie, lecz pierniki w kształcie serc zawsze ci przypomną mnie. Sypie ogień złote skry, coś się przypomina. Chłopak ciągle siedzi zły, tam mu krople wina. Ciasto w piecu dojrzewa, za oknami mrok śpiewa, chłopcu smutno, a szkoda, ale mówię wciąż: mój miły, nie bądź zły, liczysz się tylko ty. Te pierniki w kształcie serc zjedz na zdrowie, jeśli chcesz. Czas niesie racje swe, może tak, a może nie, lecz pierniki w Kształcie serc zawsze ci przypomną mnie. Już pierników cały stół, każdy niby serce. On mnie nagle chwycił w pół i wypuścić nie chce. Jeszcze oczy ma gniewne, lecz że kocha, to pewne. Co tu robić, mój Boże? Chyba powiem tak. Mój miły, nie bądź zły, liczysz się tylko ty. Te pierniki w kształcie serc zjedz na zdrowie, jeśli chcesz. Czas niesie racje swe, może tak, a może nie. Lecz pierniki.
Można?
A pani czego tu szukasz?
Chciałam tylko pana na Wigilię zaprosić. Nie będziesz pan tak sam siedział.
A skąd ta łaska? Z całym szacunkiem wać pani, ale nie wierzę w cuda.
Słuchaj no, Swouciu. Dotarło do mnie parę... No sam wiesz pan czego. Chodzi mi o to, że tylko tak mogę zrekompensować to, co żem zrobiła.
Prawdę mówiąc, to chyba za bardzo wziąłem do siebie te nadprogramowe ćwiczenia. Powiedzmy, że ma pani wybaczone.
To jak? Idziemy?
Idziemy.
A ten czego to szuka?
Słuchajcie, obawiam się, żem źle oceniła naszego sąsiada. Guście, nawet nie liczę, że przyjmiesz moje przeprosiny, ale chcę, żebyś wiedział, że jest mi bardzo przykro. Naprawdę.
Dobra tam, masz wybaczone. W końcu święta są. Czyż nie? Gośka, dawaj opłatek.
Dziękuję.